Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj przychodzę do Was z testem. No i dzisiaj taki spontaniczny filmik, bo w sumie pod holem prosiliście mnie o to, abym zrobiła test właśnie oto takiej pomadki, błyszczyka, który ma nam się utrzymywać podobno bardzo, bardzo długo na ustach i on tak jakby zasycha na ustach i wtedy zrywamy i mamy piękne, cudowne usta pomalowane na cały dzień. Jestem bardzo ciekawa efektu, oglądałam różne testy na ten temat i wiem mniej więcej, jak to będzie wyglądać, ale jestem ciekawa, jak to u mnie pójdzie. Wy też bardzo chcieliście, żebym nagrała taki test, więc robię to na Waszą prośbę. Podobno bardzo brudzi, więc będę starała się uważać. Zwłaszcza, że ja mam taki kształt ust troszeczkę inny i mam bardzo małą górną wargę, więc postaram się nie wyjechać jakoś bardzo za moją linię ust, bo będzie to dziwnie wyglądać. No i zabieramy się za testowanie. Ja mam kolor watermelon, czyli taki kolor arbuzowy. I sobie otworzymy. Ja mam tutaj lusterko. Zaraz z Wami otworzymy. O, proszę bardzo, to jest taki bardzo czerwony kolor. Jestem ciekawa, jak ja mam to zrobić. No dobra. Wow, jaki czerwony kolor. O ja. A jakie to jest dziwna konsystencja. Okej, muszę się skupić. Ale brzydko pachnie, jak taka farba. Okej. Wyglądam teraz trochę dziwnie. Takie <laughs> bardzo czerwone usta i bardzo ciężko się w tym mówi. Zęby. Pofarbowało mi zęby. Później ciężko bardzo to poprawiać, jak to zasycha. Więc od razu trzeba ładnie wykonturować. Myślę, że mniej więcej to jakoś zrobiłam. Okej, poczekałam tak 2-3 minutki i teraz będziemy zdejmować to. Fajnie schodzi. Okej, tak jak widzicie, ja już sobie zdjęłam to resztę tą. Mam różowe palce, więc tak średnio bym powiedziała. Ale ta pomadka tak jakby wgryzła nam się w usta i nie czuję jakiegoś nieprzyjemnego smaku. Czuję, jakbym normalnie nic nie miała na ustach, ale widzę efekt. Zobaczcie sami.
Jest to bardzo ładny kolor i nie jest to taki właśnie straszny, co myślałam, że zostanie taki kolor. Taki delikatny, różowy i pewnie jak się będzie zmywał, to będzie jeszcze bardziej i ładniej to wyglądało. Będę jadła, będę piła i nie będę się ograniczała, bo chcę zobaczyć, jak się utrzyma. Jak już możecie zauważyć, jestem po całym dniu noszenia tej oto pomadki. Zostały tutaj takie ślady po tej pomadce, tutaj na górze też. Więcej na ten temat wypowiem się jutro, czyli i tak będziecie widzieli to za chwileczkę takie przejście i przy okazji otworzymy kalendarze adwentowe. No i witam się z Wami teraz w kolejnym dniu. Ja teraz wypowiem się na temat tamtej oto pomadki, błyszczyka, o tej właśnie. Po pierwsze, jest bardzo, bardzo trwała i mimo, że jadłam, mimo, że piłam, to dalej się utrzymywała i nie przeszkadzała mi na ustach absolutnie i nawet na to nakładałam sobie jakieś bezbarwne błyszczyki, żeby nawilżyć po prostu usta i nie przeszkadzało mi to. Co jeszcze mogę na jej temat powiedzieć? No, na pewno brudzi. To jest jeden minus, że bardzo brudzi. Ręce zwłaszcza, ja mam jeszcze trochę różowe, ale no schodzi to szybko, więc po jednym dniu już nie powinniście mieć różowych palców. Na pewno będzie mi dobrze służyła. No to teraz przejdźmy do kalendarzy adwentowych. Okej, no to otwórzmy kalendarz adwentowy. Dzisiaj jest 11. Jakieś perfumy, wow, wow. Ale ładne. Zaraz je powąchamy, ale przejdziemy do czekoladek. Jest tutaj. Jakie ładne sanki. O ja. Bardzo też fajne. Zawsze ten kalendarz adwentowy mi się przewraca później. Takie saneczki. A w waszym kalendarzu dzisiaj jest, o, zdjęcie z podpisem. No dobra, no to powąchajmy tych perfum. Bardzo ładny zapach. I on ma taką kuleczkę tutaj. Więc sobie troszeczkę nałożę. Bardzo słodki, ale bardzo ładny. No to teraz przejdźmy do tego zdjęcia z podpisem, kto wygrywa dzisiaj, wygrywa, kogo wylosuję. I zdjęcie z podpisem dostaje Julia z Żytna. A teraz takie dodatkowe materiały, tutaj leci live i 2000 osób i tyle tych. A tam Julcia wbiła do mnie, bo obiecałam, że na live przyjdzie. Dzień dobry. Nagrywa się!
Jakby to coś znaczyło.
Ale słuchajcie, jest milion serduszek! Widzicie to? Jest tyle osób, to jest rekord. Milion serduszek na live'ie. Ja nie wierzę, jesteście niesamowici.
A teraz ja Julci pomalowałam usta i ona teraz będzie miała test. Ona ma takie ładne usta, więc będzie ładniej to u niej wygląda i wam pokażę później. No i Julcia tak wygląda. Ona ma taki fajniejszy kształt ust, więc ładniej u niej to wyszło. Właśnie oglądam sobie Kospera. Zrobiłam spamik na Musical.ly troszeczkę. Jutro powiem wam tyle, że będzie ciekawie, będę robić ciekawe rzeczy, dlatego zachęcam do obserwowania moich vlogmasów. No i ja się w sumie będę z wami żegnać. Dziękuję, że oglądaliście. No i do zobaczenia. Pa!